Spekuluję, a całkiem nieźle mi to wychodzi, że niektóre osoby z ekipy po prostu znikną z internetu i wrócą do normalnego życia na etacie.
Z internetu na szczęście nie zniknąłem, ale czy Budda miał rację z tym etatem?
Oto co robiłem w ostatnim czasie.
Myłem podłogę. Zrobiłem kawę. Siedziałem na telefonie. Urwałem koleso. Wgrałem CarPlaya. No i zamiatałem też.
Łapałem jeszcze iskry do wiadra. Dobra, zaczynajmy.
Proszę Państwa, znajduję się w dzisiejszym dniu w RS Garage, gdzie będę pełnił funkcję praktykanta. Och, dobra, chyba jestem gotowy na odbycie dzisiejszych praktyk. Lećmy, mam nadzieję, że dostanę jakieś ciekawe zadania.
O, świetnie się przebrałeś. Słuchaj, jest taka sprawa. Trzeba plac pozamiatać. Tak żebyś się zamiotłę. O, pół godzinki widzimy się z powrotem.
Plac. O tą miotłę chodziło. Kurwa. Dobra, cały plac zamieciony. Mam nadzieję, że teraz dostanę jakieś konkretniejsze zadanie, bo chciałbym się tutaj czegoś nauczyć. Zrobione!
Mam tu dla ciebie ambitniejsze zadanie. O wiele bardziej ambitniejsze.
No.
Musisz umyć podłogę na hali.
No dobra. Idziemy.
Dobra, Kamil, zostaw tą myjkę. Masz tutaj wiadro i leć szybko do MK.
Dobra, będzie. Dzisiaj nauczę się bardzo dużo.
Zrobiłbyś mi kawę?
<laughs> Zaczynamy. Jeżeli udacie się na praktyki, to prawdopodobnie będzie wasze pierwsze zadanie, które będziecie musieli wykonać właśnie na praktykach.
Test smaku.
To właśnie krążą pogłoski, że tutaj tej kawy samej nie można się napić, bo to jest zbyt ostre. Trzeba dolać mleka i cukru, <laughs> żeby dało się to pić.
Tak zwana kawa warsztatowa.
Kawa warsztatowa, ale testuję. O kurwa. Łyczka tylko wziąłem, ale jest ostra. Dobra, ale ja nie jestem aż takim twardzielem, ja tylko sypuję cukier i dodaję mleka.
O, a tu mamy Adiosa, którego musimy dzisiaj przepchać. Jest jeden mały problem. Koleso nie działa, koleso się urwało.
Ujebali mi koleso!
Zobaczcie, koleso się urwało. Będziemy musieli przetransportować furę na warsztat, więc będziemy ją wrzucać na lawetę, przewozić dosłownie 10 metrów i zrzucać lawę z lawety.
Gruby, ale chudy.
<laughs> Yo.
Siemaneczko.
Tak jak widzicie, mamy tutaj takiego pacjenta Mercedesa 45S AMG, który został poskładany własnoręcznie przez Nikola Stanić. Natomiast jak widzicie, Mercedes nie Mercedesuje i trzeba będzie go naprawić. Ale to ja nie wiem, co mam robić. Kawę trzeba najpierw odłożyć. <laughs> Ło, ale zawias rozjebany. Rozdupcony fest jest, dopiero od spodu widać. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Poszerzony skręt, tak, bo to do driftu będzie przygotowywane. Oj.
I co? No minusa dał.
Dobra. Jest?
A nie, to na Ultrace!
Stance! Stance!
Zakręć. O! O!
O, już dobrze, bo auto może wracać do klienta.
O, już można jeździć.
Ale jak dobrze się przyjrzycie, to zobaczycie, że wózek, na którym jedzie auto, no nie miał szansy się wdrapać tymi kółeczkami z podjazdu na lawetę. Ale ja znalazłem patent, w który nikt nie wierzył.
Tutaj widzisz? Tak się robi. Zobaczysz, że wyjedzie.
Ogień, kurwa, na co wy czekacie?
Mówiłem, że zrobię, kurwa! Nie wierzyli. Popatrz. Wcześniej było tak, nie? Się tu zatrzymywało, nie mogło wyskoczyć. Patrz, kurwa, cyk. Tutaj chopie kamyczki, żeby wszystko ładnie weszło. Weszło. Już, już.
Kurwa, telefony? No Daj.
<laughs> Airdropik tylko wysyłam, już idziemy robić.
Jeszcze papierochy zaraz rozpalcie i w ogóle będziemy mieli chyba wszystko, no.
Ma być takie ujęcie jak F1.
Zaspawało się. A jednak nie.
Prawie jak
No pospawa się jeszcze.
Trochę jak twoja na nurbie.
Ty, no, tak mogłaby wyglądać, jakbyśmy dojechali na niej do Krakowa.
<laughs>
Ale zobaczcie, dostaliśmy kolejne zlecenie E46 Competition do wyjęcia fotel i pod fotelem coś jest. <laughs> Dostaliśmy bojowe zadanie, trzeba wykręcić fotel. Już zapomniałem, czy kierowcy, czy pasażera, zaraz muszę się upewnić, ale zobaczcie, kawusia warsztatowa jest już gotowa. Stestujmy tego bydlaka. Skurwysyn.
Wiecie co na hale i fotel kierowcy, jest pod fotelem kierowcy powinien być.
Aha, o. Kurwa. Fotel kierowcy, wszystko jasne, dobra.
Jak się to tam tutaj? No, no. Ty, to nie jest na kierownicę, za małe jest. Nie da się. To jest max. A dobra, da się, to się naciąga. Ty, dobre, fajne. Aha, popatrz. Popatrz. Bez sensu wjechałem. Kawałek do przodu,
Do przodu, do przodu. Tylko przepchamy po prostu.
Nie no, posłuchajmy tego silnika. Jaki sztos! Nic nie stuka, nic nie puka.
Zabójcze 2,5.
Dobra, zabieramy się za robotę.
Dobrze, zaczynamy od podstaw. Najpierw demontaż fotela, żeby wyjąć czujnik, który znajduje się gdzieś pod spodem. Na czujnik i tak będzie trzeba zaczekać do następnego dnia, więc E46 zaraz garaż opuszcza, a my z modyfikacjami i wartościami samochodów idziemy zdecydowanie do góry.
Czujnik, który gdzieś tutaj się znajdował, już będzie się wymieniał, natomiast jak widzicie, jest tu straszny bajzel, a ja, jako że jestem praktykantem na piątkę, idę po odkurzacz i wysprzątam cały środek, bo jak widzieliście, jest dosyć mocno zasyfiony. No, odkurzacz. Kurwa, klient będzie zadowolony fest, nie? Klient jak odbierze auto, to pomyśli, że nowy samochód dostał normalnie. Do E46 wjeżdża z powrotem fotel, E46 wyjeżdża, wjeżdża RS3 na montaż karbonu. Zobaczcie. Tutaj jest pęknięty, to będziemy teraz wymieniać.
Tak się pracuje, no.
Profesjonalisty zamontowały, a jeszcze większe profesjonalisty muszą to zdemontować.
Ale jak zamontowane jest?
Jak jest zamontowane, to...
Damy radę?
Obawiam się, że wy nie. <laughs> Ale praktykant Kamil, jak widać, bardzo dobrze sobie radzi.
<laughs> Technologia i wiertarka mnie pokonała.
Co wy mi tu pierdolicie?
O, wiesz, że teraz Futrem?
Wkrętarka uzbrojona?
Czym?
Futrem.
Co to jest futro?
Ta część wiertarce to jest futro.
To?
Tak.
Dziwnie wygląda jak metal, a nie futro. <laughs> Ale chuj, jestem praktykantem, może się nie znam. Kurwa.
Ten, needed help.
Kamila.
Aj, chuj.
Matko bosko, kochano!
Panowie, potrzebne jest nowe wiertło. <laughs> O kurwa, ale maszyna, zobaczcie to!
Tam masz nity. Możesz pokazać, jak one się fajnie rozpinają.
No właśnie tak.
Na sucho.
Czekaj, bo tu jest w środku.
Wypchasz go w drugą stronę.
Okej.
Tak i nic się puści.
No, taki nie puści. Patrzcie. No dobra, to jest dobre, to jest fajne. I nie trzeba ściskać tą maszyną pierdzieloną, zajebiście.
Nie ostrzy.
Dobra, lecimy z tematem.
Aha, czekaj. A nie, dobra, możesz nie.
Te same?
Te same chyba bym powiedział, no.
Będziesz wiercił.
Jeszcze bym trzymał. Tak? No to co? Nie, mocno, do końca. Raz.
Ale zajebista maszyna. Pięknie.
No, puszczamy kontrolę jakości.
Kontrola jakości. Tu wygląda dobrze. Tam też jest dobrze. Audi RS3, wymieniony splitter. Wymieniony. Teraz wjeżdżamy M2, będziemy wymieniać dolot.
Wow, reakcja.
Wow! Reakcja na splitter!
Wow! Sam to zrobiłeś?
Wow!
Wow!
Gratuluję.
Dziękuję. To moja pierwsza fucha.
Super.
Pierwsza fucha, zaraz wjeżdżam na drugą. Jest godzina 14:27. Myślę, że moje praktyki tak gdzieś do godziny 18.
Przyjemny motor, przyjemny motor.
Co my tutaj mamy?
S58.
Co, szefie, będziemy robić? Bo to twoje.
Psuć samochód.
<laughs>
Tutaj.
Wow, ale karton!
Na warsztat wjechało nowe M2 Michała, w którym będziemy wymieniać układ dolotowy. Zamiast seryjnego wlatuje karbonowy układ dolotowy Eventuri. Powinien poprawić osiągi, no i dźwięk przy odpuszczeniu gazu.
Ty założyłeś.
Kurwa, założyłem. <laughs> Zobaczcie, dolot założony. Jest, wszystko elegancko.
Test?
Trzy auta naraz są robione. Jakby mu tak dać troszeczkę. Daj mu tak troszeczkę. Zobaczymy, jak syczy. O, fajnie. Fajnie. Można by kurwa zrobić ten. Jakby to tak fajnie ułożyć jedno po drugim, to taki dźwięk kałacha, jakby po tym przejechał tak.
To było...
Prank.
<laughs> Jak się wystraszył!
Ja byłem pewny, że to Max to.
Przerażenie w oczach było bezcenne, nie? Ej, dobre, to jest zajebiste do prankowania ludzi.
Chyba praktyki będą negatywne.
Ups.
No, jakbym był prawdziwym praktykantem i w wieku tam 16 lat miał styczność z takimi furkami, no to byłbym całkiem zadowolony i szczęśliwy, bo na warsztat wjeżdża Merol, a w nim wymiana oleju i paska osprzętu.
Olej ostatni wymieniany ponad rok temu, 2023, sierpień. Oryginalny olej, zobaczcie, 5W40. Do tego będzie wymieniany też pasek osprzętu. Prosta sprawa, olej wymienialiśmy już naprawdę wiele razy. Co prawda w takim samochodzie jeszcze nie na tym kanale, ale no, czynność warsztatowa, trzeba zrobić. Jest pasinium. Co z tamtym było nie tak?
Wiesz co, tamten był za długi.
O, no to mamy nowy. Dobra, szybka akcja i jest nowy pasek. O, jest też, zobaczcie, nowa plakietka, wymiana oleju. Działa! Działa! <laughs> Poczciwałem dwójeczka W kompie.
W kompie. I teraz klikasz start. I teraz się powinien zrobić ekran niebieski.
Tak, robi się.
I dosłownie cała operacja trwa maksymalnie 15 minut.
O, jest cały niebieski, no. Fajnie tutaj gościu sobie rozwiązał uchwyt na telefon. To jest coś, czego mi brakuje.
I teraz flaszujemy system nawigacji NBT. Generalnie fajnie doposażyć tego CarPlaya można, ale tylko i wyłącznie po 16 roku niestety.
Daj tak, wiesz, palcami, że niby coś tu kodujesz, klikasz. Wiesz, że niby mądry jesteś.
Dobra. NBT2 RAM 4 giga, dokładnie.
Sprawdź porty HDMI.
Tak, ready to start working.
Czy jest tam wszystko w 60 klatkach się renderuje i w ogóle.
Tutaj mamy tak, mamy CPS 7D 20739, zapamiętajcie. Serial też tu jest bardzo ważny, 0084, no.
Sprawdź numer koła zamachowego.
<laughs> Proces zakończony, server connection closed.
Czy rozdzielczość na nawigatora.
Dobra.
Proces zakończony, success.
Teraz weźmiesz ten guzik do włączania, ogólnie do włączania radia. 15 sekund ten guzik trzymasz i...
Z pozycji znalazłem. Gównianą. O.
Dobra, mamy reset, możesz puścić i próbuj się połączyć.
Dawaj to!
Działa. Test dźwięku, czekaj. CarPlay zrobiony.
Z racji tego, że ja praktykant na piątkę i wyrobiłem się ze wszystkim w czasie, no to wiadomo, godziny trzeba robić, więc musiałem znaleźć sobie jeszcze jakieś zajęcia.
No i tym miłym sposobem spędziłem cały dzień jako praktykant, moi drodzy. Nauczyłem się zamiatać, nauczyłem się myć narzędzia, nauczyłem się trzymać silnik i wiele innych różnych rzeczy. Wymieniać też olej i uruchamiać CarPlaya, tudzież wymieniać dolot w M2. Słuchajcie, 17:11, pracę zacząłem o 9, więc 8 godzin na praktykach odbębnionej. Wydaje mi się, że świetny dzień jako praktykant. Dajcie znać, jak to u was wyglądało na praktykach. Czy też mieliście coś do roboty, czy czyściliście właśnie podłogę?
Słuchaj, jeszcze tylko musisz posegregować te śrubki i jesteś wolny. I policz, ile ich jest dokładnie.
I co, jak tam panowie oceniacie dzisiaj dzień praktykanta?
Praktykanta całkiem nieźle, całkiem ci dobrze poszło.
Całkiem nieźle było?
Tutaj z informacji od chłopaków też dostaliśmy, że było nieźle.
Było nieźle?
Ale wiesz co, Kamil, idź już do domu.
No dobra, to idę do domu. Cześć, trzymajcie się. Do następnego.